Dzisiejszy film z Pet Simulatora zaczniemy od tego, że wymienimy naszego Titanic Love Melona. Już wam mówię, za co go wymienimy. Wymienimy go za trzy zwykłe Love Melony. Jakby teoretycznie według Cosmic Value jest to opłacalne, ale wiadomo, za takiego Titanic Shiny Love Melona pewnie więcej da się dostać niż Value, ale mi się nie chce tradować. Jakby będziemy mieć trzy Titaniki, które są warte z 6 Titaników, a więc wymieniamy naszego Shiny za trzy takie zwykłe Titaniki. Nie był to jakiś mega opłacalny deal, ale też na pewno nie był to złe, jakby mamy trzy Titaniki, które będą rosły na wartości. Tak czy siak, jednego myślę, że będę chciał sprzedać i wymienić go za dwa inne i będę chciał go wymienić za dwa Love Lamby, plus jeszcze jakaś dopłata, bo Love Lamp może latać, a więc w końcu miałbym Titanica, który może latać i mógłbym sobie na przykład sprawdzać jakieś różne ukryte miejscówki. A więc to jest między innymi cel na dzisiejszy odcinek. Tylko zanim to zrobimy, to w sumie musimy z pierwszego worldu wszystko odebrać, bo no jak wiecie, tu jest trochę do odebrania. Dzisiaj znowu dobra gierka jest razy 5, znowu jest ten wózek z Prestonem razy 5. Ogólnie ten wózek przez jakiś czas nie działał, chyba jakieś bugi z nim były, tak mi się wydaje. A więc to zróbmy na starcie i w sumie może zobaczymy tak naprawdę, jakie oferty ludzie będą mieć za trzy takie Love Lampy, bo tak jak mówię, to jest minimum 6 Titaników, tak z 7 nawet bym za niego dostał, albo i 7,5. Więc to na pewno nie był to taki super opłacalny deal, ale też nie była to na pewno zła oferta, tak jak mówię, bo taki jeden Love Lamp zwykły jest warty 4 biliony według Cosmic Value, a Shiny jest warty 10,4 biliona, więc teoretycznie 1,6 biliona na plus, tylko no wiadomo, Cosmic sobie te wartości bierze, bo ktoś im tak powiedział, że to jest tyle warte. I w ogóle ile dzisiaj dostaliśmy? 444 gemy. W sensie no Cosmic sobie to wylicza po prostu tak, że ktoś im napisał, że taką ofertę miał za danego peta. I oni sobie to tak wyliczają, a więc no nie do końca to może być prawda, może być warty więcej, jeżeli ktoś tyle za niego zaoferuje. Dobra, jeszcze tutaj standardowo pójdźmy i jeszcze muszę z drugiego konta przerzucić gem, bo tam też jest dużo. O i jeszcze tutaj możemy sobie odebrać, bo tutaj słabo niestety. Ale dzisiaj skrzynkę czwartego rebirthu odbierzemy z dropem razy 5, no to to może być mocne. I zobaczcie, na przykład teraz 45 tysięcy gemów dostałem stąd, więc tu się sporo dostaje, znowu 45 tysięcy. Nie, powiem wam, że muszę sobie zrobić dwa konta, na których 54. strefę wbiję i te konta będą cały czas tutaj stać i te wszystkie owoce mi przerabiać, bo zobaczcie, ile ja tego mam, 581 tutaj diamentowych nasion. No to jest gigantyczna ilość. Nie, w ogóle jakbym chciał to sprzedać, to to jest warte 10 milionów, ale nie opłaca się tego sprzedawać. Ja za to z 30 milionów wyciągnę, jak sobie to wszystko zasadzę. Dobra, ale teraz jeszcze tutaj pójdźmy, bo tak jak mówię, tu jest razy 5 i zobaczymy, co dzisiaj dostaniemy z tej skrzynki Rebirthu czwartego. Dobra, siadamy sobie i niech to tutaj jedzie. Jakby teraz jadę z tą standardową prędkością i zobaczymy, czy wypadnę. Jakby tak mi się telepie ten wózek. O, i zobaczcie tutaj w ogóle, to jest to, co ostatnio wam mówiłem. Się wywróciłem, ale tam zobaczcie, jest taki jakiś dziwny budynek. Jestem ciekawy, czy to nie jest do Scavenger Huntu. Od nowa muszę, bo mi się wózek przewrócił. Czyli jednak da radę zrobić tak, żeby wózek wypadł. Ogólnie też jeżeli chodzi o Scavenger Hunt, to pokażę wam jedną mega rzecz, która już na pewno sugeruje rozwiązanie tego Scavenger Huntu, ale nikt nie wie jeszcze, o co chodzi. Zaraz sami zobaczycie, tylko musimy dojechać do tej skrzynki. Jakby ogólnie ten budynek wygląda jak coś z Tech Worldu. Może to jest po prostu jakieś pomieszczenie z Tech Worldu. Może to jest na przykład ten raid z Tech Worldu. Dobra, jesteśmy tutaj przy Rebirthie czwartym i zobaczmy, czy coś dobrego nam wyleci. No sypło się sporo.
itemków, ale czy coś dobrego będzie? Chyba najlepsze co to enchant czwórkę widziałem niestety. Dobra, dobiegnę tam sobie do końca. Dobra, i mamy końcówkę, zobaczmy, co dostaniemy. 42 itemki, ale no nic niestety dobrego nie widzę. Dobra, idziemy na Trade Plazę zobaczyć, czy ludzie będą mieć coś za te 3 Titaniki. I jeszcze w sumie co do tego Scavenger Huntu, to zobaczcie właśnie jedną rzecz, jakby musimy wejść tutaj top klany i wpisać dev i tu wyskoczy nam dev clan, gdzie normalnie są deweloperzy, jest Preston i wszyscy inni deweloperzy, znaczy chyba nie wszyscy, ale większość deweloperów tu jest. I tu zobaczcie, co jest napisane. Kot ma odpowiedź. I to zostało dodane 21 godzin temu, a więc prawdopodobnie chodzi o coś z kotami. Może na przykład o te koty chodzi w jakiś sposób, bo dalej ten bug z tymi kotami jest i za każdym razem jak wejdziecie do gierki, to te koty się chyba respią. Jakby wejdę w sumie, zobaczymy. W ogóle tutaj w tym obby nawet jest huge pet i tu też jest skrzynka, ale tu mi się nie chce jakby przechodzić tego. Zobaczmy, czy się zrespił kolejny. No i zrespił się kolejny, jak widzicie. A więc skoro tyle czasu tego bugu nie naprawili, to to prawdopodobnie nie jest bug, tylko to jest w jakiś sposób rozwiązanie, tylko nikt nie wie, o co z tym chodzi. Dobra, ale idziemy w końcu na tą trade plazę. Tutaj znalazłem jakąś taką trade plazę Bogoli. Się zgłosił tutaj jakiś pierwszy chłop do trade'u, zobaczymy, czy będzie coś miał. No i tutaj gościu nam huge daje trochę, ale no nie no, huge pety to słabo raczej. My chcemy inne Titaniki. Tu mamy jakąś drugą ofertę. Zobaczmy, co tutaj będzie miała ta osoba. Nie wiem, prawdopodobnie na Discordzie Big Games będę musiał napisać. No tutaj znowu te huge pety, no nie no, idźcie mi z tymi huge petami. Jeszcze gościu jakimiś komputerami mi chciał zaśmiecić tutaj całego trade'a. I tutaj mamy taką ofertę, jakby ten Titanic teraz jest całkiem sporo warty, a ten Hippomelon w wersji Rainbow trochę, to też trochę i to też. Teoretycznie według Kosmika to jest 3,7 biliona, więc to jest możliwe, że opłacalne, ale no ten Jelly Dragon spadnie z ceną, bo to nie jest jakoś szczególnie ładny pet, tylko na razie jest drogi, dlatego że to jest nowy Titanic. Nie wiem, wydaje mi się, żeby dostać takie Love Lamby, to będę musiał pospamować na Discordzie. Dobra, powiem wam, że muszę to inaczej zrobić, jak chcemy dostać Love Lamba. Na drugim koncie mam jeszcze mega dużo itemków, mega dużo wszystkiego, przerzucimy to, wrócimy tutaj to sprzedawać, będę spamował na Discordzie i przy okazji też pisał tutaj. I w ogóle znowu te Happy Rocky tanieją. 13,3, wczoraj był po 15. Dziwne to jest, powiem wam. Dobra, i powiem wam, że poprzerzucałem sobie wszystkie enchanty, mamy tego naprawdę dużo znowu. Może uda nam się wbić tutaj tą masterkę na 90 level, ona już wtedy dużo daje, bo daje nam plus 15 mocy do enchantów, minus 2 enchanty do upgrade'a, więc to też jest giga mocne, będziemy więcej dzięki temu zarabiać i jeszcze tutaj enchanty będą 50% tańsze. Akurat te enchanty są drogie. Dobra, zobaczymy, ile mi gemów zjedzie i ile będziemy mieć finalnie ósemek enchantów, bo siódemki już się ciężko sprzedaje, będziemy tylko ósemki sprzedawać. No ósemek z tego już tam na starcie może 10 wyjść na przykład. Ale dobra, musimy zacząć od dołu. Jakby tutaj tapów nie będę przerabiał treasury, no to przerobię, ale te tap powery akurat słabe są. I powiem wam, że trochę bieda, zjechał mi już chyba z nie, 17 milionów gemów. I jeszcze zostało nam trochę do przerobienia i wbiliśmy 89 level i do 90 jeszcze brakuje mi bardzo dużo. Dobra, poprzerabiam nawet te słabe enchanty. Zmarnujemy gemów mega dużo, ale dobra, wszystko poprzerabiam. Może wbijemy w jakiś sposób ten 90.
Dobra, udało się wbić 90 w jakiś sposób, no i dzięki temu mamy teraz tutaj te wszystkie rzeczy. No i też enchanty trochę tańsze są. Zobaczymy, ile finalnie wyjdzie nam za te enchanty. No gemów sporo zmarnowałem, powiem wam. Jeżeli chodzi o enchanty, to mamy 24 te, które są niby 11 milionów warte, ale coiny ciężko będzie sprzedać. Kryty, który jest wart 14,5, diamenty 17, no i najwięcej Lucky Eggi, bo Lucky Eggi prawie 50 milionów są warte. Dobra, zobaczymy, co uda się sprzedać. Dobra, i tu mamy taką, no giga mocną trade plazę. Jakby schowamy sobie pety. Tutaj przy okazji też budkę wolną mamy. Wystawiam stragan i też będę spamować tutaj. I powiem wam, że przy okazji sobie od Titanica spamowałem i tu mamy taką ofertę. Małpa, Axolotl i tutaj jakieś takie pety. To co prawda nie jest to, co chciałem, ale zobaczę, ile ta małpa i Axolotl chodzi. Nieopłacalne to jest. Ta małpa chodzi 1,7 biliona, ten Axolotl 1,6 biliona. No i tu jakieś takie huge'iki, które nie są za dużo warte. To jest taki trade praktycznie na zero niestety. I w ogóle tutaj też widzę tego huge'a jakby z sekretnego drzewa. Jakby na pewno jeszcze będę chciał potwierać to sekretne drzewo, ale potrzebujemy do tego więcej gemów. I w ogóle też tu mnie jedna rzecz ciekawi, bo zobaczcie, tu jest budka i tu jest Titanic Love Lamp, który mnie interesuje. I tu jest na przykład jeszcze Mystic Corgi. Ogólnie Titanic Love Lamp to jest 1,9 biliona, Mystic Corgi to jest 2,2, czyli to jest 4,1. Mój Titanic to 4 biliony, tylko że mój Titanic ma wysoki demand, a więc możemy spróbować, to jakby tutaj ta osoba się nazywała Ali, zobaczmy tutaj. No i tu jest napisane, że jest w tradzie, co jest dziwne, bo przed chwilą ta osoba tu biegała. Dziwne, powiem wam. Gdzieś tą osobę widziałem, może coś popsute ma z trade'em. Dobra, ktoś coś sobie kupił. 20 slotów na Daycare, dobra, spoko. Powiem wam, że z tym kupowaniem jest masakra. Ludzie w ogóle nie chcą kupować enchantów, pomimo tego, że wystawiłem je dużo taniej niż rap, a to dlatego, że ludzie mają wszystkiego naprawdę masę i już mało kto potrzebuje enchanty tak naprawdę. A to wszystko jest niestety spowodowane tym Game Passem, bo on jest strasznie mocny i bardzo dużo itemków z niego leci. Dobra, i tutaj ta osoba od dwóch Titaników zaakceptowała, napiszemy jej o trade. I tutaj wrzuciła te dwa Titaniki i my dla niej mamy taką ofertę. No i jeszcze mogę dorzucić na przykład tego Huge'a. No i tutaj piszę, że nie, no dobra, to nie będziemy przepłacać. Może na Discordzie coś uda się znaleźć. I też powiem wam, że powoli coś zaczyna schodzić. Jakby tutaj ktoś komputer wystawił, ale on ma tyle rapu praktycznie. Jakby jeszcze tutaj mamy Titanic Love Lamba, tylko tu są jakieś takie huge zwykłe. Tu mamy też Love Lamba, małpę. Kurczę, tylko no tu są słabe te Titaniki. Gdybym miał jakiegoś dobrego. Ogólnie powiem wam, że jeszcze chciałem jedną rzecz zrobić. Tu mi się przypomniało, chcę tą budkę kupić, bo to mega fajnie wygląda, jak tak sobie siedzicie na takim tronie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj w ogóle shiny ten Love Lamp, ciekawy pecik. Gdzie tu się w ogóle kupuje te budki? Tutaj się kupuje te budki, dobra, tutaj za 400 robuxów taką budkę musimy sobie kupić. No i przy okazji ktoś nam też coś chyba kupił. Tutaj cyk, mamy tą budkę.
Pójdźmy zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Bo na razie jakąś taką biedną korgi mamy. W ogóle ta budka jest 10 milionów warta. To ona jest więcej warta niż ekskluzyw jajko. Dobra, i tu można sobie usiąść. Dobra, i można tak sobie usiąść. No i teraz to mi się podoba. Na tronie tutaj sobie siedzimy, tutaj ładnie wszystko powystawiane. Niech sobie to tak jeszcze trochę postoi. Dobra, powiem wam, że totalnie nic nie chcę schodzić z tych enchantów, a więc robimy to tak, że tu sobie kupimy dwa jajka takie poniżej rapu, bo tutaj w ogóle ktoś dziwnie wystawił. Jedne są po rapie, dwa poniżej rapu. To kupimy sobie od niego te dwa poniżej rapu, tylko ktoś już to wykupił tutaj. Dobra, kupmy sobie jeszcze to. Dobra, udało się dwa kupić. I w sumie więcej nie widzę, żeby tradycję zachować. I w sumie dwa dzisiaj muszą nam styknąć, bo już mi się dalej nie chce tego szukać. I w ogóle tu zobaczcie, jak te huge wolno dochodzą. Jestem ciekawy, czy to nie będzie tak, że oni co 100 tysięcy huge na przykład teraz procent będą zmniejszać, żeby to jak najdłużej trwało, bo no wiadomo, że w tym tygodniu update'u nie dostaniemy. A jak się event skończy, no to liczba graczy, nie oszukujmy się, ale giga mocno spadnie prawdopodobnie. I czy będzie huge? No nie, myślałem. Się kręciło długo dosyć. Dobra, ale z tego leci nam Titanic. Mamy przy okazji 73 level masterki, no niestety małpa. Dobra, koniecznie sprawdźcie sobie ten filmik, który wam się wyświetla, bo lepszego nie znajdziecie i do następnego.